Do startu gotowi, start. Witajcie tym sportowym hasłem przy porannej kawie. Witam się z wami. Dzisiaj, uwaga, będę bronił całego rządu. Znaczy całego rządu, tak, pana premiera w szczególności będę bronił e, przed pieniaczami, którzy twierdzą, że on już w lutym wiedział o wirusie i że nic nie robił. Ja zadałem sobie ten trud. Wczoraj wszedłem na stronę kancelarii e, pana premiera, żeby to sprawdzić. I słuchajcie, e, po- pokażę wam, jakie są moje wnioski i się zdziwicie teraz, pieniacze. Proszę bardzo.
Jesteśmy w Polsce bezpieczni i wszystkie środki, które powinny być przedsięwzięte w takiej sytuacji jak ta dzisiaj, ale również w takiej, gdyby się taki koronawirus w Polsce pojawił, zostały e, przedsięwzięte.
Mamy w gotowości oddziały zakaźne oraz szpitale zakaźne. Mamy w gotowości ratownictwo medyczne i mamy w gotowości, co najważniejsze, służby sanitarne.
Tak jest, jesteśmy w gotowości. Trzeba dokładnie słuchać. Oni nie kłamali, powiedzieli, że jesteśmy w gotowości. Nie mówili, że kupiliśmy rękawiczki, że maseczki żeśmy kupili do szpitali. Nie powiedział przecież, że przystąpiliśmy do przetargów na zakupy sprzętu. Zresztą nie mógł tak powiedzieć, bo stał w zasięgu ręki tam pana premiera, więc powiedział, co musiał powiedzieć. Ale powiedział, że są w gotowości, czyli taką prawdę powiedział, bo w gotowości byli. I ja wam teraz chciałem wytłumaczyć, co to znaczy. No bo na polityce się nie znam, to tak pomyślałem, że na przykładzie sportowym wam e, wyjaśnię, bo na sporcie też się nie znam. wuefista się na mnie uwziął, u nas się w kosza grało i co ja wrzuciłem do kosza, to on zawsze mówi, że mi nie zalicza, nie zalicza mi. I kurde, powiem wam, że dopiero po roku się chapłem, że to chodzi o tego kosza, co tam wisi u góry. No ale nic. Używając języka sportowego, chodziło mi o to, że pan premier był gotowy do walki fair. W bieganiu na bieżni obowiązuje komenda do startu gotowi start. Prawda? Trzy takie człony ma. I nasz rząd był w fazie człona środkowego, czyli gotowi. Czyli oni już tam byli w tych blokach startowych, kucali wszyscy i czekali na przeciwnika po prostu, rozumiecie? Czekali, aż z ziemi włoskiej do Polski ten przeciwnik przyjedzie. No przecież nie, nie byłoby fair zaczynać bez przeciwnika. No nie wiem, to dam wam przykład, to tak samo jakbyście, nie wiem, zaczęli biec do mety, podczas kiedy drugi zawodnik dopiero w szatni by siedział i by zakładał sobie tenisówki. I nagle, czekaj, czekaj, ja jeszcze tu. Rozumiecie, tak się nie robi. E, trzeba grać fair. Tylko problem cały polegał na tym, że prawdopodobnie rząd nie docenił przeciwnika. No bo to wiecie, to jest też prawda, że zawsze się mówiło, że Chińczycy do nas to same podróby wysyłają. Zresztą my też nie jesteśmy lepsi, też sobie przypomnijcie, majteczki w kropeczki żeśmy im wysłali. I ja myślę, że to nie jest wina premiera, że wirus zasad fair play nie znał. I że nie było żadnego odliczania. Wpadł na bieżnię rozpędzony, zanim oni zdążyli dupę w ogóle podnieść, to on już w ogóle trzy długości przed nimi, a po pierwszym okrążeniu zaczął ich w ogóle doganiać od tyłu, rozumiecie? Ale już spokojnie, już, już jest sytuacja podobno opanowana, już cały rząd się otrząsnął, oddech jest równy, już biegną, już nawet podobno się zorientowali wszyscy, że przeciwnikiem nie jest Korona Kielce, tylko koronawirus. Dziękuję bardzo, udostępniajcie ten post wszystkim, gdyż jeszcze przygotowałem przesłanie dla wszystkich pieniaczy, to bardzo proszę o muzykę na koniec jeszcze.
E, a sam se włączę. <laughs> Proszę bardzo, jest muzyka. Do wszystkich pieniaczy. <clears throat> Sejm nas zaskoczył nowym wistem. Będziemy w maju głosować listem. Dla opozycji szanse więc marne, gdyż państwo jest już totalistarne. Dziękuję bardzo, to mówiłem ja, Wacław Warząbek. Jacław Warząbek. Czy Jarząbek Wacław? <laughs> Na razie, cześć.